Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin i Dziki Jakub. Przed nami Killer Burger w wersji 4 miliony.
Witam, z tej strony Dziki Jakub. Akurat jak widzieliście na kanale Pingwina i moim, mieliśmy parę razy okazję się spotkać. Do tego killera z Pasibusa dodali strzykawkę wypełnioną sosem od Dzikiego Billa. Nie wiemy jakiego, ale całość wyceniono na 4 miliony jednostek skali Scoville'a. Miałem okazję wcześniej próbować killera z Pasibusa, wcześniejszą wersję, przed festiwalem Pasi Brzucha w lipcu. Ale tam to dali same papryki Carolina, Trinidad i Naga Jolokia i tamten wyceniono na 2 miliony. Jak ten wypadnie? Zobaczymy.
No to nie jest, strzykawkę użyjemy, jedziemy do końca tą strzykawkę, nie? I jemy burgera.
No powiem, że nie jestem pewien, jak używać, bo nie miałem czegoś takiego. A, to się tak ten leje.
Wstrzykujemy i tyle.
Raczej.
Tak, do środka i jeszcze odgoję się.
Ojej.
Mi się do połowy. Zapach się już unosi. Ej, ja tego do końca nie mogę.
Ja też.
Ile ci zostało? Patrz.
Dużo. O, czekaj. Bardzo niewygodne.
No, trzeba popuszczać i jeszcze raz próbować. No niewygodne. Ona się mi przyblokowała. Będziemy się...
No zapach się unosi.
No dalej jeszcze jej nie wycisnąłem. Będzie trzeba ją wyciągnąć i wylać po prostu, bo... Jesteś...
O, dzięki.
No, nie wiem, do środka to...
Tak, teraz pójdzie.
Chyba nie pójdzie. <laughs>
O, poszło, poszło. Nie wiem.
Dobra.
Może zobaczycie.
Poszło. Tyle tak trochę było ciężko wylać.
Niestety, szczerze mówiąc, używanie tego jest bardzo niewygodne. I nie będę tutaj ściemniał.
Dokładnie.
I nie wiem, czy to było większe wyzwanie niż zjedzenie burgera.
<clears throat> Powiem tak.
Ale zobaczymy.
Zapach się unosi tego ekstraktu. Teraz jeszcze łapy uwaliłem.
No ja czuję tak papryki z ekstraktem, trochę może
Tu w ogóle jeszcze się polało mi, jak widzieliście, bo myślałem, że już do końca ją docisnę.
ocet.
No to co, smacznego jemy, nie?
Smacznego i powodzenia.
Nawzajem.
Na razie mięso czuję. No takie jest. Trochę słodkość.
Na razie jest jeszcze dobry.
Bardzo przyjemny.
Czuć jakąś mniejszą gorzkość, ale jeszcze jest dobrze.
Gorzkości nie czuję jeszcze.
Ja czuję sobie jeszcze nos zadarłem. No.
Ja jeszcze nie. Ja na razie czuję mięso. Ale może jak trafię na paprykę, to poczuję.
Ten sos z tego burgera wypływa mi wszędzie. Wiecie, czemu są rękawiczki?
Mhm. Też mi ucieka.
Widzę jakieś chyba kawałki habanero.
Mhm.
Tak wygląda troszeczkę rozwalony. O. Ale ostrość się bardzo jakoś nie rozkręca.
Nie, nie. Cały czas mogę normalnie mówić. Nie czuję, bym musiał się jakoś spieszyć, zanim uderzy. Nie. Mogę się delektować.
No. Na ustach się ostrość pojawia. No, w smaku jest dobry nawet, nie?
Super, bardzo dobry.
Myślałem, że będzie po pierwszym gryzie bardziej po zapachu może. Jakiś taki bardziej gorzki. Ale w smaku jest dobry.
Mhm. Ale nie czuję różnicy między tamtym killerem z 2 milionami. Nawet podobnie jak ten Atomic ma burgera. Bo jedna osoba z fanatycznie na Sheni tak porównała ostrość.
Myślałem, że będzie ostrzejszy.
Mhm.
Dobra, tą wykałaczkę. Okruszki bułki. Nie, te papryki.
Mhm.
No. Jedne jem, a drugie mi wypadają z burgera, więc muszę dokończyć.
Trochę się ubrudziłem.
No, ale przecież nie mamy żadnej... Nie, nie ma chusteczek chyba. Będzie wesoło. No. Karolina sos, wszystko muszę pozbierać.
Ja tak samo.
No.
Dobra.
Ej. Zobacz, jaki pyszny kawałek. Bez rękawiczek nie widzę go jeść. Tacka jest pusta.
Mhm.
Masz jedną chusteczkę?
Mhm, pewnie.
No i tak nigdy nie noszę. No, to sobie oczekamy, nie?
5 minut.
O, a jedliśmy tam, cała nagrywka na razie 7 minut trwa.
No dobra, poszło. Ja sobie tu włączę na zegarku 5 minut.
Ale byłem brudny, miałem brodę uwaloną.
No ja tak samo. No tak więc jak widzieliście, zjadłem tego burgera. No na początku poczułem taki przyjemny smak mięsa. Ja akurat tak na początku gorzkości nie poczułem, lekko ostrość.
Dobra.
No tak w połowie poczułem jakoś gorzkość papryk. Ale nie czułem, by ta gorzkość bardziej rosła. Więc dla mnie burger był ostry, ale dla mnie nie była to jakaś ostrość, która by mnie nokautowała. Miałbym problem z mówieniem. Na przykład ten killer burger był dla mnie ostrzejszy.
No, mi się akurat ostrość w tym burgerze też podobała. Myślałem, że po pierwszym zapachu, który poczułem, że będzie bardziej taki goryczkowy, ekstraktowy, ale nie, nie przesadzili. Chcieli pewnie, żeby większość odebrała dyplomy dzielnego pacjenta. No jest spoko, no czuć ostrość, bo się na pewno rozkręca. Chociaż wydaje mi się, że może...
Znaczy u mnie na stabilnym poziomie pozostaje, ale nie chcę zejść.
Ale wydaje mi się, że jest może, no tak, o 1/4 mocniejszy niż ten sos, którego jadłem dzisiaj na zapiekance pod Lucy. No tutaj jest spoko, utrzymuje się ostrość cały czas na ustach.
U mnie tak samo, najbardziej czuję na wargach, jak ten co się dostał.
O. Poczekamy sobie, a to się już nie rozkręci, będzie tylko ostrość tak w ustach.
Nie czuję, by się rozkręciło.
Nie, nie rozkręci się.
Nie tak jak w przypadku burgera z Łukaszem Demonem.
Nie, tam było ostrzej na pewno.
Dużo, dużo ostrzej. Tam to ciężko mi było powiedzieć. Też czułem na takie mrowienie.
No, było. Na szczęście małe i burger nie był wielki.
No to nic, można sobie, nie wiem, posiedzieć.
Trochę tak. No tak więc, może dla osób, którzy zaczynają przygodę z ostrością, to jest wciąż za ostry, ale jak ktoś zjada świeże habanero, to mogę polecić tego burgera.
No. Dokładnie. Dla osób, które już jedzą różne rzeczy ostrzejsze, mogą sobie go kupić i myślę, że się nie zawiodą ostrością. Ale dla jakichś hardkorowców raczej to nie jest jakieś wielkie wyzwanie. Ślina mi się też generuje teraz. Myślę, że będą zadowoleni z ostrości, ale to nie jest jakiś hardcore, nie? Żeby się nie myśleli, że to jest, nie wiem, do M22 podobne.
Nie, to chyba po 13 na przykład nie ma podjazdu.
O, właśnie.
Gdzie tam dają pełno pasty z Caroliny Reaper.
No.
Bo ja tam byłem w Krakowie akurat.
Gratuluję właśnie zjedzenia tej trzynastki, bo jest mocny.
Ja również.
No, ilość tylko pasty, różnica, ale sam wiesz, jaka ta ostrość wtedy jest, nie? Jak to tak wyglądało.
Tak, no od razu mnie uderzyło. Już myślałem, że nie zjem, ale jako siłą woli mi się udało, ale tam męczyłem go 17 minut.
Ciężki, nie? Kebab.
No duży też był.
No, ale jako wyzwanie ciężki do zrobienia.
Mhm.
Na spokojnie.
Ile tam mamy? A, 2 minuty zostały i formalne zrobione.
Czuć ostrość tylko na ustach, trochę na języku jakieś małe żyletki.
Tak, jak czuję taki rozgrzany język właśnie. Jak tak dotykam.
W Pasibusie dali nam jeszcze mleczko w razie czego, jakbyśmy umierali bardzo.
Mhm.
Wyzwanie w ogóle, chociaż ten film i tak się pojawi już po dacie. Dzisiaj jest niedziela, no to będzie tydzień, ja to nie wiem, kiedy puszczę. Od kiedy było wyzwanie?
Przedwczoraj chyba
No, to przez kilka dni było chyba do poniedziałku ważne, chyba od piątku do poniedziałku, z tego co wiem.
od piątku.
Ogólnie jesteśmy po festiwalu, nie? WFP wczoraj i tak dalej.
Tak, po warszawskim festiwalu piwa jesteśmy.
No. 55 sekund?
Mhm.
No, tutaj to tak, szczerze mówiąc,
Ja w sumie to, co powiedziałem, to w sumie tak wszystko.
ja myślę, że też tutaj zostanie 43 sekundy według Jakuba. Myślę, że możemy skończyć, bo to się nic nie wydarza, będziemy to przycinać i...
No może ja polecam tego burgera za ostrość i za smak. No może jeden minus to jest ta strzykawka, która nie chciała puścić tego sosu.
Tak. No.
To jest jedyny minus.
Dokładnie. To jest minus właśnie tego sosu w tej strzykawce, ale tak smaczny i dobry. Też mogę polecić pod tym względem. Jakby się go... Może strzykawka miała troszeczkę większą tą, nie wiem, dziurkę, to by jakoś łatwiej poszło, ale tak burgera można polecić. Smaczny i nawet trochę ostry.
Dokładnie.
Na razie.
Na razie. Dzięki wszystkim za obejrzenie.
Może kiedyś się spotkamy.
Ja też również dziękuję Jakubowi.
Dziękuję bardzo za wspólną nagrywkę.
Do następnego.
I do następnego. I właśnie 5 minut minęło. Na razie.
<laughs>